Cześć kochani, w dzisiejszym filmiku mam dla Was wyczekiwany room tour. Będzie to room tour podwójny, ponieważ zarówno pokażę Wam mój pokój i miejsce dla królików z Kielc, jak i kącik królików we Wrocławiu. Także mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Zobaczycie, jak moje króliki mieszkają w zależności od tego, gdzie aktualnie przebywam. Opowiem na ten temat parę słów, ale mam dla Was również taką ciekawostkę, o której wspomnę na samym końcu. Mam nadzieję, że weźmiecie w niej udział licznie, ponieważ myślę, że to będzie fajne urozmaicenie dla kanału. Dajcie mi znać w komentarzu, co o tym pomyśle myślicie i mam nadzieję, że Wam się również spodoba, tak jak i mi. A tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy od pokoju w Kielcach, a następnie pokażę Wam pokój we Wrocławiu. Także tak to wygląda. Jak widzicie, pokój jest taki, trochę mam gratów, no ale nie wszystko jestem w stanie wynieść. Ym, tak to się prezentuje w skrócie. Króliki już wyszły, widzicie, sobie siedzą. Dam im na zachętę jakiś przysmak, żeby się tutaj pokazali. Tutaj możecie zobaczyć, jest moje biurko, na którym jest ramka, która powinna wisieć, ale nie miałam czasu, znaczy tata nie miał, odkąd się wprowadziliśmy cztery lata temu, <laughs> czasu przywiercić. Tak, jakieś pierdoły, laptop, inne takie rzeczy. Tutaj obok jest moja szafka, w której trzymam jedzenie dla królików. Nie jest to powalająca ilość, ale na kilka dni wystarczy. Są tu nasiona oraz granulaty, a do ziół przejdziemy później. Jakieś miseczki, granulat, podkłady, taka szafka robocza, w której tak naprawdę wszystko może być, jeżeli chodzi o króliki. Tutaj trzymam gałązki i te kotki z leszczyny. Widzicie, szarańcza dalej wcina. Na dywanie są ich jakieś zabawki. Oj, niech sobie konsumują w spokoju. Tutaj obok jest takie łóżeczko, które niedawno kupiłam. Także pewnie kojarzycie z poprzednich filmików, bo o nim też mówiłam. A tutaj sobie Bunia wskoczyła e, koło skosu, który jest zabezpieczony w taki sposób, że króliki tam nie mogły wchodzić. Bunia bardzo lubi biegać tym tunelem z uszami, jest to jej ulubiona zabawka. Jak widzicie, przestrzeń pod łóżkiem jest przystosowana pod króliki. Podkład oczywiście obowiązkowo, bo mi sikają w jedno miejsce, nie wiem dlaczego. Jest tam kocyk, tunel i sporo miejsca, żeby się czuć jak w norze, chociaż to nory nie przypomina za bardzo, ale oni chyba to tak traktują. Na łóżku przeważnie rozkładam koc, żeby króliki wskakując nie zostawiały sierści na mojej pościeli. Tu mam toaletkę, niestety bez lustra. Widzicie również owoce liofilizowane.
A teraz przejdziemy do kącika królików i zaraz też pokażę Wam balkon, ponieważ na balkonie też mam kilka ciekawych rzeczy. Ale zanim do tego przejdziemy, to pokażę Wam jeszcze, co mam w apteczce króliczej, bo to też jest ważne. Tutaj mam taką szufladę, w której trzymam leki, strzykawki, jest półmisa, wiadomo, piolapis, jakieś tam leki do zastrzyków, to co może mi się przydać w razie jakiejś awarii. I też mam jeszcze chyba Advantix, który właśnie używałam na kleszcze i takie pierdółki i zdjęcia, które stoją na regale. Jak widzicie, obowiązkowo akcent króliczy musi być. Jeżeli chodzi o szafkę nad biurkiem, to jest ona poświęcona wszystkim y, rzeczom, takim pamiątkom, które dostaję od rodziców, kiedy oni podróżują. I najczęściej to jest to tato, więc y, trochę tych rzeczy się uzbierało przez ten czas. A teraz Wam pokażę tutaj balkon, który jest zabezpieczony dla króliczków i mogą na nim spędzać dużo czasu. Tutaj króliczki mają porozkładane kocyki, żeby im było ciepło, ponieważ płytki są bardzo zimne. Paśnik, kuwetę oczywiście. Tutaj Bunia <laughs> przebiegła sobie przez tunel i Maniek też, jak widzicie, świetnie się bawią na balkonie. Ale wróćmy tutaj do tego, co tu widać. Jest również łóżeczko, w którym, na którym króliczki mogą sobie leżeć, ale i je gryźć. Balkon jest zabezpieczony siatką, tak jak o tym mówiłam w poprzednim filmie, ale również część balkonu jest osłonięta taką plastikową deską, znaczy plastikową płytą. Tutaj jest domek, który mój dziadek wykonał, jest oczywiście ocieplony, więc zimą będzie ciepło, znaczy zimą jesienią, a latem będzie chłodniej. Króliki lubią w nim spędzać czas. Tutaj mam e, doniczki, w których niestety, no wiadomo jak to po zimie, nic nie ma, ale niedługo będzie rosło wszystko, to co bym chciała. No i mniej więcej tak ten nasz balkon się prezentuje. Ci, co widzieli jak filmik pod tytułem Jak zabezpieczyć balkon dla królika, wiedzą już, jak to wygląda, ale dla tych, którzy nie oglądali, tutaj możecie zobaczyć krótki jakby e, moment z tego, jak prezentuje się balkon. W skrzyni trzymam zioła dla królików. Jest ich e, trochę mało, ponieważ no tutaj przyjeżdżam raz na jakiś czas, nie są to jakieś powalające zapasy, ale na przetrwanie kilku dni wystarcza. Po lewej mam zioła do częstszego podawania, po prawej do rzadszego. I tak to właśnie się prezentuje. Na skrzyni oczywiście króliczki mogą sobie wskakiwać i siedzieć lub leżeć, lub po prostu na niej szaleć.
Tutaj widzicie, słoneczko świeci, takie mamy widoki za oknem i chyba królikom się podoba. Tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, rozłożona jest wykładzina, która też pomaga mi w tym, aby mi stopy nie marzły, ale również żeby króliczkom nie było zimno od płytek. Także tak właśnie mój pokój się prezentuje. Jeżeli chodzi o kącik królików, tutaj mam kuwetę, paśnik, jest to wszystko przymocowane do tych kratek zielonych, które widzicie, to są przęsła od kojca. Obok kuwety stoi pudełko z peletem, na które króliki bardzo chętnie wskakują i niestety bobczą. Mam również drugi balkon, ten jest akurat tylko mój, króliki na niego nie wychodzą, ponieważ mam tam rośliny, które mogłyby być dla, nie, dla nich szkodliwe. Jest to balkon, na którym latem spędzam dużo czasu, kiedy jest ładna pogoda. Nawet w zeszłym roku udało się rozłożyć taki dmuchany basen, więc naprawdę jak było ciepło, to było świetnie. Także jeden balkon jest mój, drugi jest królików, jakoś się podzieliliśmy i na tamten po prostu nie wchodzę latem, to jest ich strefa, a tutaj jest moja strefa komfortu, z której lubię korzystać. I teraz przedstawiam Wam mój pokój we Wrocławiu. Jest to moja sypialnia, w której mam swoje rzeciuchy w szafie i reszta należy do królików tak naprawdę. Jest tu moje biurko, łóżko i oczywiście kojec, który zajmuje pół sypialni, ale jakoś się pomieściliśmy. Tutaj y, mam taką otwieraną górę od kojca, ponieważ bez tego ciężko byłoby mi go czyścić, ponieważ drzwiczki są bardzo małe, a w ten sposób mogę bez problemu wkładać y, odkurzacz, jak i również wchodzić, żeby zamieść. Biurko służy mi za toaletkę, miejsce do uczenia, miejsce do robienia paznokci oraz y, miejsce do montażu filmów. Jest to wszechstronny mebel, z którego korzystam niemal codziennie. Pod spodem mam taką szafkę, w której trzymam długopisy, teczki, jakieś takie rzeczy, z których często korzystam. A obok stoi regał, którego większość, na którym większość rzeczy to jest tak naprawdę rzeczy królików. Tam jest tylko mój aparat, jedno pudełko z kosmetykami i jedno pudełko z jakimiś takimi rzeczami do demakijażu i tak dalej. Poniżej, na samym dole regala, regału jest oczywiście rura, w której króliki lubią się bawić. Jest to taki ich plac zabaw, kartonorka, pudełko z peletem, a w tej szczelinie chowa się Mimi, które widzi-, którą widzicie właśnie tam pomiędzy pudełkiem a górą, a półką regału.
W tych pudełkach wyżej też mam zioła, poza tymi, które trzymam w skrzyni. Są to zamknięte zioła. Jak je otworzę, to wtedy trzymam je bardziej na widoku, a z tych, które nie korzystam, w sensie tych, które są zamknięte, trzymam je po prostu w regale i czekają na czas, kiedy po prostu będę ich potrzebowała. Jak widzicie, tutaj we Wrocławiu zapasy mam trochę większe niż w Kielcach, ale to z wiadomych powodów, ponieważ we Wrocławiu to właśnie spędzam większość czasu, więc i jedzenia trochę więcej schodzi niż w Kielcach. Tutaj w tych dwóch pudełkach kartonowych też mam sporo ziółek, ale tutaj trzymam kwiaty i jakieś takie drobniejsze przekąski. To drugie pudełko trochę nie chce się uwolnić, także chwilę to potrwa, bo tam dosyć ściśnięte jest, ale zaraz sobie z tym poradzę. No, udało się. Co my tu mamy? Jak widzicie, kwiaty, korzenie, wszystkie takie drobne przysmaki, które powinny być w diecie królika również. Na tutaj szaf, na regale posiadam nasiona, dużo nasion, syrop, który im aktualnie podaję, granulat, jakieś tam paczki ziółek, które dostałam z Bani Expert, właśnie te mieszanki z sielanki. Z tyłu mam granulat dla króliczków, a na samej górze jest aparat, pudełko z kosmetykami, z cieniami, owoce liofilizowane, warzywa, które sama suszyłam. I jest tam również apteczka, w której trzymam wszystkie niezbędne leki dla królików. No i oczywiście preparat na mole, żeby się tutaj nie zalęgły w tym wełnianym sweterku. Także tak wygląda regał królików. Całe szczęście, że wydzielił mi małą przestrzeń dla mnie. Teraz rozglądając się po pokoju można zobaczyć, że za drzwiami trzymam statyw, ale mam jeszcze jedną szafkę, w której też Was nie zaskoczę, ale są również rzeczy dla królików, gałązki, szczotki, jakieś takie pierdoły do gryzienia, zabawki, no sporo tego, ale na szczęście znalazła się jeszcze część na moje lakiery do paznokci, więc też tutaj udało mi się trochę wydzielić przestrzeni dla siebie, to nie jest tylko tak, że to dla królików. Teraz przejdźmy na balkon, bo na balkonie we Wrocławiu również mam wybieg dla królików, z tym, że tutaj musimy się z, z królikami trochę dzielić, bo no mam jeden balkon, więc siłą rzeczy też muszę z niego korzystać czasem. Jak widzicie, są zabawki, kuwetka, paśnik, woda, więc króliki sobie tutaj biegają i są na pełnym wypasie, niczego im nie brakuje. Przy takiej pięknej pogodzie, jaka jest dzisiaj, czyli dziewiętnaście stopni, naprawdę jest to dla nich świetna forma wybiegu i w ogóle nie chcą wracać do domu. Pierwsze, co robią po wyjściu z kojca rano, to właśnie podbiegają do okna i czekają, aż im otworzę. Tutaj Mimcia sobie siedzi w tunelu, zadowolona. Cud, że jeszcze go nie zjadła, tak jak tamtego.
No i tutaj widzicie domek, skrzynię również, taką samą jaką na balkonie w Kielcach i takie dwa pudełeczka. Tutaj w skrzyni, jak pewnie się domyślacie i widzicie już, trzymam zioła. Ziół jest całkiem sporo, tutaj też mam podzieloną skrzynię na dwie komory, w lewej do częstszego podawania, w prawej do rzadszego, ale to z nich staram się robić głównie mieszanki, a w tych pudełkach obok trzymam gałązki od pana Roberta i jakąś tam torbę z resztkami ziół, którą muszę w sumie wywalić. Ale gałązki są, Bunia ma tutaj podest i może sobie tam wskakiwać. Także u mnie króliki naprawdę mam świetną zabawę na balkonie i nie wyobrażam sobie, żebym mogła im ją odebrać. Już widzieliście moje pokoje, opisałam Wam dokładnie tak, jak potrafiłam, co się gdzie znajduje. Widzicie różnicę, jak króliki żyją w Kielcach, jak we Wrocławiu. W Kielcach są bezklatkowe, we Wrocławiu są zamykane na noc tylko do końca, tak to cały dzień biegają. Um, a jeżeli chodzi o ten taki pomysł, o którym mówiłam, że Wam opowiem na samym końcu, no to mam dla Was taką e, małą zabawę trochę można powiedzieć. Wpadłam na taki pomysł, e, ponieważ wielu z Was pyta się mnie, czy ma odpowiednie warunki dla królika. Sporo czasu mi zajmuje, aby na każde takie zapytanie odpisać, dlatego pomyślałam, żeby to zrobić w formie takiej, aby też inni mogli korzystać. Postanowiłam nagrywać serię odcinków z Waszymi room tourami, takimi króciutkimi, w których to Wy będziecie pokazywać Wasze kojce, klatki, pokoje, czy też właśnie wybiegi. Możecie o tym opowiedzieć kilkoma słowami w filmiku, który nagracie, ale nie musicie też nic mówić, mogę też opowiedzieć to za Was, ale nie ukrywam, że byłoby miło, gdybyście podali parę słów, ewentualnie napisali, co jest czym i tak dalej. Filmik możecie mi przesłać na skrzynkę mailową, do której adres podam pod filmikiem, ale również na końcu filmu Wam o nim powiem. Będę w kilku słowach oceniała Wasze warunki, ale bez obaw, nie będzie to po prostu jakiś tam hejt, tylko po prostu taka obiektywna ocena z jakimś tam, z taką poradą, co można zmienić, żeby było lepiej, ale na pewno nie bójcie się, nie będę po Was jechać, żebyście się tutaj kurczę nie załamywali, że wiecie, nic złego Was nie spotka. Film oczywiście musi mieć pewne wymagania, abym mogła go wstawić. Musi to być film w jakości minimum H D, o orientacji poziomej, wiecie, tak jak oglądacie filmiki na YouTubie, żeby to było po prostu dopasowane, a długość filmiku maks do pięciu minut. W materiale oczywiście nie reklamujemy swoich kanałów. Jeżeli taki materiał zostanie wysłany, to nie zostanie on uwzględniony z wiadomych powodów. Materiały można wysyłać na maila uszatkowe kropka rady małpa gmail kropka com. Oczywiście podam to również w opisie filmu. Jeżeli film będzie zbyt duży, można go udostępnić poprzez dysk Google lub spakować przy pomocy programu, na przykład WinRAR. Jednak jeżeli będziesz miał problemy lub będziesz miała problemy z wysłaniem filmu, to się do mnie zgłoś, a na pewno Ci pomogę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie znać, jak Wam się podobają pokoje przystosowane pod króliki, balkony i tak dalej, ale dajcie również znać, co myślicie o tym pomyśle z wysyłaniem Waszych room tourów. Mam nadzieję, że się będziecie licznie zgłaszać, bo myślę, że to może być fajny pomysł na serię, yy, którą byśmy wspólnie tworzyli, a wiadomo, takie wspólne projekty przeważnie kończą się sukcesem. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!